Jeżeli chodzi, dzień dobry Państwu, jeżeli chodzi o dzień z prywatkami, ale ja mam bardzo donośny głos i tak ten działa.
Włączmy albo ja się zamienimy. Wiem, ale nie, prosimy jednak.
Dzień dobry Państwu. Bardzo się cieszę, że mogę być gościem po raz kolejny tak wspaniałego festiwalu i to w towarzystwie tak cudownych artystów, więc bardzo się cieszę. Jeżeli chodzi o dzień dotyczący prywatek, to tutaj, tak, to tutaj przygotowaliśmy razem z Jankiem Stokłosą wspaniały medley moich starych hitów, ale wykorzystałam go troszeczkę, gdyż, <laughs> gdyż przypomniało mi jego nazwisko i konotacje rodzinne moje wspaniałe początki z Teatru Buffo i kiedy to Janusz Stokłosa z Józefowiczem zatrudniali mnie jako czternastolatkę do musicalu Metro, więc to będzie duże zaskoczenie, jeżeli chodzi o aranże, jeżeli chodzi o niespodzianki na scenie, o jazzowe, orkiestrowe, soulowe podejście do tych moich starych hitów.
Sobota.
Więc tutaj proszę się przygotować i na stepowanie, i na wylegiwanie się na fortepianie w sekcji pozach oraz na inne niesamowite niespodzianki. Trzeba być bardzo czujnym, bo będzie się działo bardzo dużo. Natomiast jeżeli chodzi o kolejny dzień ze Smolastym, to tutaj nawet Smoła będzie zaskoczony. Postanowiłam mu nic nie mówić, bo on nigdy się nie godzi na żadne moje szalone pomysły, więc uznałam, że lepiej będzie serwować mu efekt salami, czyli po prostu po kolei i na koniec wielkie boom. Będziemy mi- zaczynali od pikniku w chmurach, a skończymy w togach. Każdy może sobie zinterpretować jak chce, ale <clears throat> będzie się działo.
Super. Czyli w togach, czyli będzie zabawa.